Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj specjalnie dla jednego tam z widzów, a bodajże dla kolegi Damiana pokażę Wam w jakim stanie jest silnik, jak brzmi na biegu jałowym, jaka jest jego praca. Podobne też jeszcze pod komputer, zobaczycie sobie jego parametry. Też jest 1.9, też AXR. Tutaj jest nieznacznie podniesiona moc, to około 130 koni mechanicznych ze względu na to, że e, mój gof, tak jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku jest e, unieruchomiony dokładnie e, słyszymy jego wnętrze i, i zabezpieczamy e, przecieki e, przebieg e, obydwa samochody licznikowo przynajmniej mają podobny, niecałe 300 tysięcy, więc e, jest to, jak powiedzmy jako tako porównywalne e, wiadomo, może być przebieg większy tego, tego nikt e, do końca nie wie w e, zabiegu jałowym spalanie wyłączymy sobie tylko jeszcze e, urządzenia takie jak wentylatory, klima, radia 07 To spalanie pokazuje 0,6 no, 0, litra. To jest na nabiegu jałowym z wyłączonymi wszystkimi odbiornikami, czyli radio wyłączone, jakieś grzanie, klimatyzacja. Tak to wygląda. Podejdziemy sobie teraz na zewnątrz. Wydaje mi się, że jak na ten rok, na tym przebieg to pracuje w miarę fajnie. Bez jakichś większych szarpień. Równo. Tutaj zaraz Będziecie mogli zobaczyć jego parametry podczas pracy. Tak więc widać, że jeszcze pompki są zdrowe. I ogólnie ten silnika jest w miarę ok. Przygotowuje nam się jeszcze zmiana rozrządu, ale to pod koniec roku. Zmienimy jeszcze, zdejmiemy jeszcze osłonę. Pierwszy cylinder, drugi, trzeci, czwarty, na biegu jałowym. No i to od razu słychać, że silnik pracuje w miarę poprawnie. A jak to mówią na czwórkę z plusem. Odchyłki są nieznaczne. wyżej zobaczycie sobie właśnie te parametry. Nie jest źle. Jak ma te lata jeszcze. Naprawdę jest całkiem całkiem. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Do nas od razu trzymajcie się, cześć.